Dzień dobry. Zbliżają się święta. Czas, który zwykle poświęcaliśmy na przygotowania, na lepienie pierogów, szukanie prezentów, świąteczne porządki. Teraz spędzamy nieco inaczej. W obecnym czasie spotkania nie są wskazane, dlatego częściej zamiast osobistej wizyty u znajomych czy rodziny wybieramy rozmowę przez telefon. Dziś chcę Państwu zaproponować program Skype. Dzięki temu programowi możemy zadzwonić do innego użytkownika, właściwie tak samo jak przez telefon. Z tą tylko różnicą, że rozmowa realizowana będzie przez internet. Jest tego kilka zalet. Po pierwsze, rozmowa przez internet odbywa się bez dodatkowych kosztów. Oczywiście samo połączenie z internetem może się dla nas wiązać z opłatami. Wszystko zależy od tego, z jakiego połączenia internetowego korzystamy. Jeśli używamy Wi-Fi, rozmowy przez ten komunikator będą bezpłatne. Jest to ważne zwłaszcza dla tych, którzy chcą zadzwonić za granicę. Rozmowę można wykonać za pomocą telefonu lub komputera. I na koniec jeszcze, gdy zasięg naszego telefonu jest słaby, ale mamy łącze internetowe, możemy nadal rozmawiać. Jeśli nie widzieliśmy się z kimś od dawna albo chcemy komuś coś pokazać, może czymś się pochwalić, to możemy dzięki tej aplikacji wykonać połączenie wideo, czyli możemy podczas rozmowy widzieć osobę, z którą rozmawiamy. Pokażę dziś, w jaki sposób w kilku krokach wykonać pierwsze swoje połączenie przez Skype. Pierwszy krok to pobranie i zainstalowanie programu. Następnie założymy konto, zalogujemy się i na koniec znajdziemy znajomych i połączymy się. W innym filmie pokazywałem już, jak instalować program ze sklepu Play. Dzisiaj więc etap ten ym, pobierania i instalowania aplikacji pokażę tylko w celu przypomnienia, ale już nie będę tego szczegółowo omawiać. Jeśli chcesz, możesz wrócić do poprzedniego filmu, by zobaczyć, jak to się robi. Wchodzę do sklepu Play. Na górze wpisuję nazwę aplikacji, naciskam lupkę, naciskam zainstaluj i program się instaluje. Wychodzę ze sklepu i pośród ikonek, które mam w swoim telefonie, szukam programu Skype. Jest na końcu. Pierwszy etap mamy za sobą. Mamy zainstalowany program. Teraz spróbujemy go uruchomić i założyć konto, zarejestrować się.
Zakładanie konta to proces, w którym musimy wpisać w programie niezbędne nasze dane, stworzyć własne bezpieczne hasło, tak by w przyszłości po podaniu tychże danych program wiedział, że to właśnie my z niego korzystamy. Po uruchomieniu programu przechodzimy dalej. W tym przypadku naciskam Zaczynamy. Program pyta mnie, czy chcę zalogować się lub utworzyć konto. Klikam Zaloguj się lub utwórz. Teraz, gdybym miał już konto, mógłbym tutaj wpisać swój adres mailowy, by się do niego zalogować. Moim celem jest założenie nowego konta, dlatego naciskam przy napisie Nie masz konta, utwórz je, właśnie ten napis utwórz je. Domyślnie program pyta mnie o numer telefonu. Ja natomiast chciałbym użyć adresu mailowego, dlatego wybiorę opcję użyj zamiast tego swojego adresu e-mail. Teraz muszę wpisać tutaj swój adres mailowy. Oczywiście ten adres musi być poprawny, ponieważ za chwilę będę musiał przepisać kod, który mailowo program Skype do mnie wyśle. Wpiszę adres mailowy. Gdy upewnię się, że adres jest wpisany poprawny, naciskam dalej. Teraz muszę stworzyć nowe hasło. Hasło, którym będę się posługiwał przy logowaniu do tego konta. Proszę zwrócić uwagę, że podczas wpisywania literki, które wpisywałem, zamieniały się od razu na kropki. To tak na wypadek, gdyby ktoś teraz za moimi plecami podglądał mój ekran. Oczywiście, jeśli mam ochotę, mogę nacisnąć pokaż hasło i wtedy zobaczę to, co wpisałem. Naciskam przycisk dalej. Teraz powinienem wpisać swoje imię i nazwisko. Oczywiście nie muszę tutaj podawać własnych danych. Natomiast jeżeli chciałbym, żeby ktoś, jakiś inny użytkownik Skype'a mógł mnie wyszukać, to muszę tutaj podać swoje dane. Naciskam przycisk dalej. Teraz muszę wybrać datę urodzenia. Podobnie jak wcześniej, mogę tutaj podać prawdziwe informacje albo wymyślone. Jeśli wymyślam informację, muszę tutaj podać datę urodzenia osoby pełnoletniej.
Dlatego ja wybiorę pierwszego stycznia dwutysięcznego roku. Naciskam dalej. Teraz na mój adres mailowy została wysłana wiadomość, z której będę musiał przepisać kilka cyferek. Sprawdzam swoją pocztę elektroniczną i przepisuję kod. Ten kod jest kodem jednorazowym, służy tylko po to, żeby założyć to konto. Naciskam dalej. Teraz muszę przepisać znaki, które wyświetliły się na tym obrazku. Jest to zabezpieczenie przed automatycznym zakładaniem kont. Jeśli ten obrazek jest nieczytelny, mogę nacisnąć nowy albo nacisnąć odsłuchaj, żeby telefon powiedział mi te znaki. I naciskam dalej. Telefon pyta, czy dodać od razu kontakty. Ja ten etap pominę. Teraz muszę dać zgodę programowi na dostęp do mikrofonu, kamery oraz do dźwięków. Czyli zezwalam na nagrywanie dźwięku, zezwalam na robienie zdjęć i nagrywanie filmów i jestem zalogowany. Od tej pory właściwie możemy korzystać z programu Skype. Żeby wykonać swoje pierwsze połączenie, muszę nacisnąć na dole po prawej stronie niebieskie kółko z ołówkiem. Teraz mogę wybrać, czy chciałbym stworzyć spotkanie, nowy czat grupowy, nową rozmowę, czat moderowany czy konwersację prywatną. Ja wybiorę nowa rozmowa. W związku z tym, że jeszcze z nikim nie rozmawiałem, nie mam tutaj informacji na temat poprzednio wykonywanych połączeń. Muszę wykonać pierwsze połączenie, dlatego wybiorę opcję Nawiąż kontakt. Telefon wraca do tej opcji, którą wcześniej pominąłem. Musiałbym zezwolić na dostęp do kontaktów i teraz sytuacja wygląda troszeczkę inaczej. Klikam jeszcze raz na ikonkę z ołówkiem, naciskam w szare pole, opisane osoby, grupy i wiadomości. Tutaj mogę wyszukać użytkownika spośród swoich kontaktów albo spośród kontaktów w Skype'ie. Poszukam w Skype'ie i wpiszę teraz adres mailowy. I naciskam lupkę. Widzę już, że w katalogu Skype'a odnalazło mojego użytkownika.
Teraz już mogę napisać. Wpisuję wiadomość i naciskam niebieską ikonkę obok. Bardzo ważną rzeczą jest to, że zanim będę mógł wykonać połączenie, osoba po drugiej stronie musi zaakceptować moje zaproszenie. Dlatego też muszę teraz poczekać, aż mój znajomy to zrobi. Moja prośba została zaakceptowana i teraz mogę korespondować. Tutaj mogę pisać właściwie tak, jakbym pisał es em es. Natomiast gdybym chciał zadzwonić, muszę nacisnąć w prawym górnym rogu ikonkę z telefonem. Jeśli chciałbym wykonać połączenie wideo, muszę nacisnąć klawisz z kamerą. Przekręcę telefon do pozycji poziomej. Jest to pozycja bardziej uniwersalna, ponieważ niezależnie od tego, czy nasz rozmówca rozmawia również przez telefon, czy przez komputer, będzie to widział w pełnym ekranie. Kiedy prowadzimy rozmowę przez Skype'a, na górze, w prawym górnym rogu, widzimy podgląd ze swojej kamery. Gdy klikniemy w ekran, po lewej stronie u góry widzimy ikonkę z chmurką. Po jej naciśnięciu mamy możliwość wpisania wiadomości do naszego rozmówcy. Oczywiście tego, z którym aktualnie rozmawiamy. Żeby powrócić, trzeba nacisnąć wizerunek naszego rozmówcy. Mamy tutaj dostępne trzy ikonki. Pierwsza z nich to możliwość wyłączenia mikrofonu. Teraz rozmówca nas nie słyszy. Widać zresztą komunikat mikrofon wyciszony. Kolejna ikonka to możliwość wyłączenia własnej kamery. Teraz rozmówca nas nie widzi. Ostatnia ikonka służy do tego, żebyśmy rozłączyli połączenie. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli już z kimś prowadziliśmy jakąś rozmowę, czy też pisaliśmy z nim, to konwersacja z tą osobą będzie na liście czatów. Teraz już nie muszę nikogo wyszukiwać z kontaktów, wystarczy, że nacisnę na tą konwersację i mogę kontynuować. Mogę zadzwonić, mogę zadzwonić z kamerą lub napisać coś tekstem. Oczywiście, gdy coś piszę, Mogę dodać zdjęcie, naciskając plusik po lewej stronie. Wybieram zdjęcia. Muszę tutaj zezwolić programowi Skype na to, żeby uzyskał dostęp do moich zdjęć. I ze zdjęć wybieram to, które chcę właśnie wysłać. Na dole po prawej stronie naciskam strzałkę na niebieskim polu. Teraz mogę nieco zmodyfikować zdjęcie, na przykład dodać do niego napis. Klikam teraz na czarne pole i przesuwam napis. Gdy dokonałem już niezbędnych modyfikacji na zdjęciu, naciskam gotowe. Teraz wiadomość ze zdjęciem zostanie wysłana do mojego znajomego. W programie Skype na dole, obok czatów, po środku mamy rozmowy. Widać tutaj nasze kontakty, które posiadają dostęp do programu Skype, do których mógłbym teraz zadzwonić. Mogę teraz przejść do kontaktów. W związku z tym, że dopiero założyłem to konto, nie mamy żadnych kontaktów, mogę nacisnąć ikonkę niebieską na dole po prawej stronie, żeby dodać kontakt. Mogę tutaj wyszukać moich znajomych po numerze telefonu, po adresie mailowym lub po nazwie Skype'a. Proszę zwrócić uwagę, jak wyszukałem kogoś, mogę nacisnąć po prawej stronie przy jego opisie dodaj. Teraz, gdy wrócę, w kontaktach jest mój znajomy. Oczywiście w tym przypadku posługuję się swoim adresem. Państwo będą szukali swojej rodziny bądź znajomych. Jak widać, używanie programu Skype nie jest skomplikowaną sprawą. Natomiast ułatwia bardzo wiele. Dzięki niej w bardzo trudnych czasach, które teraz nastąpiły, możemy widzieć się z osobą, którą chcielibyśmy porozmawiać. Jest to bardzo ważne, zwłaszcza podczas zbliżających się świąt. Zapraszam do używania tego programu. Przypominam, używanie tego programu nie wiąże się z żadnymi dodatkowymi opłatami. Oczywiście musimy zadbać o połączenie z internetem. Po założeniu konta w Skype'ie również i my jesteśmy dostępni do wyszukiwania przez inne osoby. Dlatego możemy się spodziewać, że ktoś będzie chciał do nas zadzwonić.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Kolejnego proszę spodziewać się w poniedziałek. Proszę nie zapomnieć o tym, żeby nacisnąć przycisk subskrybuj pod tym filmem.